Witam Was w kolejnym odcinku jazdy próbnej, odcinku, którego bohaterem będzie Seat Alhambra. Na pierwszy rzut oka widać auto rodzinne. Tak praktyczne, że nie wiem, czy nam starczy czasu antenowego, żeby opisać wszystkie opcje, które posiada. Samochód rodzinny, w tym przypadku Seat Alhambra, oprócz tego, że ma być praktyczny, może również bardzo ładnie wyglądać. Nowa stylistyka. To nie jest stary Seat Alhambra, który przechodził jakieś tam liftingi. Tutaj mamy zupełnie nową bryłę, światła ksenonowe, biksenonowe. Oczywiście logo Seata na masce. Nie trzeba być wielkim znawcą, że przez tą dużą szybę mamy świetną widoczność z przodu, jak i również na bokach auta. Z pilota możemy otworzyć drzwi. E, Powiem wprost, że jest to auto gadżeciarskie, tak samo bagażnik, bez problemu obsługa zawiera się tylko w tym pilocie. Jeżeli chcemy, możemy to również robić przyciskami. Dlaczego polska rodzina nie ma mieć wygodnie? Dlaczego polska rodzina nie ma jeździć Seatem Alhambra, który jest wyposażony tak bogato, że w stu procentach może zaspokoić wasze potrzeby? Piękny tył Seata Alhambry.
Życie rodzinne ma różne oblicza. Dlatego Seat Alhambra to samochód, który zaspokoi potrzeby dorosłych i dzieci dzięki inteligentnie zagospodarowanej przestrzeni, zaawansowanej technologii i nowoczesnemu wzornictwu. Seat Alhambra zwraca uwagę stylistyką inspirowaną motywem strzały i wydłużoną sylwetką. Nadwozie pojazdu mierzy niecałe pięć metrów długości. Smukła linia panoramicznego dachu harmonizuje z opcjonalnymi chromowanymi relingami i obramowaniem okien. Eleganckie zderzaki, lusterka z diodowymi kierunkowskazami oraz klamki w kolorze nadwozia podkreślają sportowy charakter auta. Dopełnieniem sportowego wizerunku Alhambry są opcjonalne siedemnastocalowe aluminiowe obręcze kół. Wielkomiejski charakter Alhambry doskonale pasuje do praktycznego i przestronnego wnętrza. Takie elementy jak zintegrowane elektrycznie odsuwane drzwi boczne, elektrycznie otwierana klapa bagażnika i okno dachowe sięgające prawie od przedniej do tylnej szyby to tylko niektóre z nowatorskich rozwiązań. W środku wszystko podporządkowane jest komfortowi i funkcjonalności. System aranżacji układu foteli umożliwia uzyskanie całkowicie płaskiej podłogi powiększonego bagażnika, w którym zmieści się wszystko, czego potrzebuje podróżująca rodzina. Pojedyncze fotele w środkowym rzędzie można przesunąć do przodu i do tyłu lub złożyć je, aby otrzymać większy bagażnik z płaską podłogą. Teraz będziesz mógł zapakować zarówno sprzęt sportowy, jak i zabytkowy fotel zakupiony w przypadkowo napotkanym sklepie z antykami. Regulowane fotele zapewnią wyjątkowo wygodną podróż. Za dużo słońca? Zwijane rolety umożliwiają zasłonięcie poszczególnych okien i pomagają utrzymać przyjemny chłód we wnętrzu. Niezliczona ilość powodów do uśmiechu.
Nadszedł czas na zaprezentowanie tego jakże przestrzennego wnętrza. Po pierwsze, nawiewy mamy z góry, podświetlenie również. Zacznijmy od miejsca, w którym możemy się posilić, wstawić napój. E, siedmioosobowe auto. Mnóstwo opcji do otwierania i zamykania foteli.
Możemy w każdej chwili uzyskać w tym aucie idealną powierzchnię płaską, nawet składając przedni fotel. Przewożąc duży przedmiot, bez problemu poradzimy sobie z tą sytuacją. Wsiadając do tyłu, przesuwamy fotel na szynach. Ale jeżeli chcemy go złożyć, również bez problemu nam się to uda. Życzycie sobie tylne fotele? Ma być to auto siedmioosobowe czy pięcioosobowe? Jak pięcioosobowe, nie kupujemy z tylnymi fotelami. Siedmioosobowe, wówczas pojemności bagażnika jest mniej, jak je złożymy, mamy tysiąc czterysta litrów. Jeżeli ich nie składamy, a złożymy wszystko, mamy dwa i pół tysiąca litrów y, przestrzeni bagażowej. Naprawdę duże przedmioty tutaj się zmieszczą i wejdzie tutaj bardzo dużo osób. Praktyczność z każdej strony. Góra wnętrza bardzo jasna, ale nie tylko to nadaje nam przestrzeni. Mamy roletę, którą w każdej chwili możemy ściągnąć i spojrzeć w jakże zachmurzone dzisiaj niebo. Ale to nie wszystko. Co prawda nie cały dach nam się otwiera, ale możemy połowę jego bez problemu również odsłonić. I co z tego wszystkiego jest najlepsze? No, troszeczkę dalej. Jeszcze dalej. I jeszcze dalej. Możemy również zasłonić roletę, czyli jechać z otwartym dachem i z zasłoniętą roletą, dzięki czemu żadne muchy w lato nie wpadają nam do auta, a jest bardzo przyjemnie i komfortowo. Miejsce na okulary, no i oczywiście ten design. W aucie jest ładnie. Pomimo tego, że samochód został zrobiony w bardzo praktyczny sposób, te auto w środku nie zostało oszpecone. Podróżując takim autem, mogę w stu procentach powiedzieć, zobaczymy podczas jazdy próbnej, na pierwszy rzut oka, deska rozdzielcza, liczniki, wszystko jest czytelne, daje mu bardzo duży plus.
Trzeba przyznać, że samochód stał się naszym drugim domem i że zdarza nam się spędzać w nim więcej czasu w dni powszednie. Czy nie warto sobie zatem tego jakoś uprzyjemnić? Za kierownicą Seata Alhambry na nowo odkryjemy pasję prowadzenia samochodu. Opcjonalne biksenonowe reflektory kierujące snop światła w stronę, w którą skręcasz kierownicą, przednie lampy przeciwmgielne z funkcją doświetlania zakrętów i z adaptacyjnym systemem dynamicznego doświetlania zakrętów stają się nieocenionym towarzyszem nocnych podróży.
T D I, silnik diesla dwulitrowy, dzisiaj mamy sto siedemdziesiąt koni pod maską. Również drugi silnik dwulitrowy diesla T D I może mieć sto czterdzieści koni. Jeżeli idzie o silniki benzynowe, jeden cztery T S I sto pięćdziesiąt koni. No i jeżeli chcemy naprawdę pokazać, co potrafimy na drodze, dwulitrowy T S I dwieście koni. No i tutaj pytanie, czy rzeczywiście w aucie rodzinnym e, potrzebujemy tylu koni mechanicznych? Przecież wieziemy e, dzieci, wieziemy naszą żonę, naszą rodzinę bądź znajomych. Właśnie, że są potrzebne, chociażby ze względu na to, żeby bezpiecznie i szybko wyprzedzić inne auta. Do silników benzynowych o dużej mocy, czyli w tym przypadku dwieście koni, oferowana jest skrzynia automatyczna. Do diesla również możemy ją mieć. Mamy w dzisiejszym przypadku właśnie sto siedemdziesiąt koni i skrzynię automatyczną. W mniejszych silnikach mamy skrzynię manualną. Więc w takim razie tym autem możemy również podróżować, a w automacie, oprócz tego, że mamy coś pod maską, rzeczywiście kilometry nie będą dla nas problemem. Nareszcie ruszyliśmy nowym Seatem Alhambrą. Pierwsze wrażenie.
Wygodnie w aucie jest, to trzeba powiedzieć. Ale co najlepsze, jak to w aucie tej klasy, bardzo przestrzennie. Spojrzę do góry, szyba, w lewo, w prawo, wszędzie potężne szyby. Bez problemu nawet w narożnikach dostrzegę jakiś punkt, o który mógłbym zahaczyć. A trzeba przypomnieć, że ten samochód został bardzo bogato wyposażony, nawet w czujniki parkowania. I zobaczmy, czy również w kamerę cofania. Tak, bez problemu. Kamera cofania w tym aucie również jest. No rzeczywiście nie jest to najmniejszy samochód, bo długość jego to prawie pięć metrów. Seat Alhambra bez wątpienia, nawet na pierwszy rzut oka wydaje się być autem praktycznym, ale czy rzeczywiście tak jest? Jest, ponieważ z tyłu możemy mieć pięć osób, z przodu dwie osoby, siedem osób, jest to już bardzo duże auto, prawie że bus. Mnóstwo miejsc na napoje, różnego rodzaju schowki, proszę bardzo, mogę sobie tutaj położyć telefon, okulary. Wszędzie samochód został przystosowany z każdej strony do pasażerów i do kierowcy.
Z Alhambrą nawet parkowanie stało się łatwiejsze. Opcjonalny optyczny system parkowania ostrzega kierowcę o zbliżaniu się pojazdu do przeszkody. Nowy asystent parkowania samodzielnie manewruje Alhambrą w trakcie parkowania na wąskich stanowiskach, nawet prostopadle do osi jezdni. Dzięki kamerze zamontowanej w tylnej klapie, kierowca może obserwować przestrzeń za pojazdem na wyświetlaczu systemu audio lub systemu Seat Media. Ważnym aspektem jest także ograniczenie emisji spalin i zużycia paliwa. Dlatego Alhambra z silnikiem Ecomotive została wyposażona w najnowocześniejsze proekologiczne rozwiązania techniczne. System Start-Stop automatycznie włącza i wyłącza silnik, który pracuje tylko wtedy, kiedy to naprawdę konieczne. W razie potrzeby kierowca może wyłączyć ten system jednym przyciskiem. Samochód jest też wyposażony w system odzyskiwania energii. W trakcie hamowania i wytracania prędkości układ steruje alternatorem, a następnie kieruje energię do systemu elektrycznego, kiedy samochód przyspiesza. To rozwiązanie przyczynia się do obniżenia emisji spalin i zużycia paliwa. To właśnie dzięki takim technologiom możemy mieć swój własny wkład w ochronę środowiska.
Mamy piękną, śnieżną pogodę, prawdziwa polska zima. No właśnie, ten samochód również oferowany jest przez Seata jako samochód czteronapędowy. Nie wiem, co tutaj robią za kierownicą łopatki, czyli jeżeli ja zredukuję, wówczas nawet na takiej oblodzonej nawierzchni mogę bez problemu przyspieszyć. Ten samochód rzeczywiście trzyma się drogi. No, został wyposażony w bardzo dużo różnorakich systemów, mnóstwo poduszek powietrznych. Bezpieczeństwo jest to aspekt, który również oprócz praktyczności musi panować w tym aucie. Nowy design Seata, Seat Alhambra. Wnętrze ma ładne, to trzeba przyznać. Kierownica może taki charakter sportowy. Trzymając za piętnaście trzecia czujemy, że mamy miejsce na kciuki. Skrzynia automatyczna. Jeżeli zawozimy również nasze dzieci do przedszkola, do szkoły, stojąc w korkach nie męczymy się, dlatego ja zawsze jestem zwolennikiem skrzyni automatycznej. W lusterkach wszystko widzimy. Samochód został bardzo zaprojektowany prosto, wbrew pozorom, pomimo tego, co posiada, prosto zaprojektowany. Jego obsługa nie wymaga jakichś specjalnych szkoleń, nie ma tutaj fajerwerków, konstrukcja prosta, kierownica, fotel, automatyczna skrzynia biegów. Nie musimy się uczyć jakichś specjalnych opcji. Wsiadamy do tego auta i jedziemy. I takie właśnie powinno być auto, którym będziemy na co dzień podróżować i wozić nasze pociechy oraz naszą kochaną żonę.
Podróżując Alhambrą, kierowca i jego rodzina znajdują się w otoczeniu najbardziej zaawansowanych rozwiązań podnoszących bezpieczeństwo powyżej przeciętnego poziomu. Samochód jest wyposażony między innymi w siedem poduszek powietrznych, w tym poduszkę ochraniającą kolana kierowcy oraz elektryczne blokady tylnych drzwi, uniemożliwiające ich otwarcie przez dzieci.
Maksimum bezpieczeństwa gwarantuje zintegrowany fotelik dziecięcy z zaczepami ISOFIX i Top Tether. Do standardowego wyposażenia Alhambry należą także A B S, elektroniczny program stabilizujący tor jazdy z systemem wspomagania hamowania awaryjnego, system stabilizacji przyczepy oraz system monitorowania ciśnienia w ogumieniu. Na podwyższenie poziomu bezpieczeństwa wpływają też takie rozwiązania jak ogumienie, które pozwala na kontynuację jazdy nawet po przebiciu opony. Głównym elementem systemu jest warstwa ochronna pod bieżnikiem, błyskawicznie zasklepiająca otwory powstałe wskutek najechania na ostry przedmiot. Dzięki temu ty i twoja rodzina zawsze bezpiecznie dotrzecie na miejsce.
Jeżeli tylko zapadnie zmierzch. Jadąc Seatem Alhambrą możecie dostrzec, że skręcając, nasze światła również skręcają. A jeżeli w ogóle wjeżdżamy, załóżmy w prawo w uliczkę, oprócz tego, że doświetlamy e, światłami, również światła przeciwmgielne doświetlają nam zakręt. E, jest to kolejny plus i oczywiście krok w stronę bezpieczeństwa. Jadąc po dziurach, od razu możemy zauważyć, że mamy do czynienia e, z dość sztywnym autem. Ale to wszystko zostało załagodzone dzięki fotelom, które muszę powiedzieć, że są wygodne. Ale dzięki temu sztywnemu zawieszeniu możemy wykorzystać te sto siedemdziesiąt koni. I oczywiście nie w takich warunkach jak dzisiaj, ponieważ jest bardzo ślisko i niebezpiecznie. Dodać gazu i wejść w dość mocny zakręt.
Na tym kończę dzisiejszą jazdę próbną nowym Seatem Alhambrą, który jest bardzo praktyczny, bezpieczny yy, i potrafi nam pokazać, czym może być auto rodzinne. I za ten właśnie samochód chciałem podziękować firmie Multisalon Rejski z Bydgoszczy i zaprosić Was na kolejny odcinek już za tydzień. A my jeszcze wyruszamy w podróż bardzo rodzinnym i wygodnym autem, jakim jest Seat Alhambra. Do zobaczenia już za tydzień.